Prowadzę śledztwo. A konkretnie szukam przywódcy pewnej organizacji.
I ponieważ jestem krasnoludem, wydaje ci się podejrzany.
Podejrzanych jest kilku, nie tylko krasnoludy.
O co ci chodzi?
Chcę, żebyś wiedział, że mam cię na oku.
Przyjdź do mnie, jak będziesz miał bardziej konkretne zarzuty.
Vivaldi, chcę pogadać o salamandrze.
O co ci chodzi?
Przelew za magistra wyszedł z twojego banku.
Nie wiesz nawet, Wiedźminie, jak mnie uraziłeś tym pomówieniem.
Ale
Na ten bank pracowały pokolenia Vivaldich. Nie sugeruj nawet, że te pieniądze służą przestępcom. Wyjdź!
nie wierzę ci. Czy niechęć do mieszkańców Wyzimy nie sprowadziła cię przypadkiem na drogę przestępstwa?
Obrażasz mnie, Wiedźminie, nawet jeśli czuję niechęć do tego miasta i jego władz.
Tak.
Nigdy nie sięgnąłbym po rozwiązania niezgodne z prawem. Precz z mojego domu!
Nie wierzę ci. Dlaczego utrzymujesz kontakty ze Scoia'tael?
Scoia'tael mają powody, żeby walczyć z ludźmi. Rozumiem ich, ale nie pochwalam.
Czemu z nimi rozmawiasz?
To moi bracia. Jednak dla mnie jedyną drogą dbania o swoje dobro jest współpraca.
Z ludźmi?
W ramach prawa. Jeśli nie będziemy wierzyć w prawo, nic nam nie pozostanie. A teraz pozwól mi zająć się swoimi sprawami. Do widzenia!
Nie wierzę ci. Dobrze. W sumie i tak wiem, co o tym myśleć.